Siema. Chodźcie. Dzisiaj trochę inny odcinek niż dotychczas. Witajcie moi drodzy, dzisiaj wybieramy się do miasta Nuneaton. Jeżeli troszkę kojarzycie geografię, to Nuneaton to jest Midlands. W Midlands już byliśmy parokrotnie. Tutaj jest playlista, jeżeli macie ochotę zobaczyć, ale dzisiejszy epizod, jak już na wstępie zobaczyliście, będzie wyjątkowy. Jeżeli chodzi o tą wyjątkowość, to tak naprawdę już myślałem x czasu nad tym, żeby to zrobić w taki sposób, jaki dzisiaj zrobimy. A w jaki sposób to dzisiaj zrobimy, to zobaczycie, jeżeli zostaniecie dłużej ze mną. W Nuneaton odwiedzimy kolegę Pawła, bo z tego co kojarzę z ich social mediów, wszystkie linki będą w przypiętym komentarzu i w opisie filmu. Paweł jest big bossem i odwiedzamy miejscówkę o nazwie Full Belly Nuneaton. Mówię Full Belly Nuneaton, bo jeszcze zauważyłem, że istnieje coś takiego jak Full Belly Coventry. Odwiedzę Pawła, Paweł na pewno mi wszystko wyjaśni, a ja w podsumowaniu, w takim inniejszym trochę podsumowaniu, Wam też wszystko powiem. Jest dzisiaj wyjątkowo czwartek, praktycznie wszystkie epizody nagrywam w soboty, nieraz mi się zdarzy jakieś, zależy czy mam wolne, akurat teraz mam wolne. I co? Jeżeli ja osobiście zjem jakiegoś kebaba albo takeawaya, to jest praktycznie sobota, może piątek, nie jest nic w tygodniu. W tygodniu mam taki reżim treningowy, nie za bardzo chcę jeść takie jedzenia ciężkie, chociaż polska kuchnia też jest ciężka ze względu na te sosy. Dobra, nie ma marudzenia, dzisiaj jest fajnie, dzisiaj jest pogoda, którą uwielbiam. Jeżeli chodzi o jazdę, mam nadzieję na te specjalne podsumowanie, też będzie fajna pogoda. Pełna koncentracja, chciałem powiedzieć, że pewien kącik wleci tradycyjny, ale powiem Wam coś ciekawego, że tam u Pawła kolega robi coś takiego jak to.
Siemanko kochani, jesteśmy w Full Belly Nuneaton, jest ze mną kolejny gość specjalny, a my... Siemanko kochani, jesteśmy w Full Belly Nuneaton, jest ze mną kolejny go... gość specjalny. Siemanko kochani, jesteśmy w Full Belly Nuneaton i są ze mną kolejni goście specjalni.
No i mam taką cichą nadzieję, będzie śmiesznie i zabawnie, że ja się załapię na to, aby być ich dzisiejszym specjalnym gościem. A czy tak będzie?
To musicie zaczekać. Tak jak wspomniałem, tradycyjny kącik P L bawi, Ania uczy. Jedziemy pierwszy raz do Nuneaton. E, aż nie mogę się doczekać. Uwielbiam, uwielbiam właśnie odwiedzać nowe miejscówki. Paweł, z tego co tam kojarzę, jest pozytywnym gościem. E, kolejny pozytywny gość na moim kanale, którego poznam dzięki właśnie temu kontentowi. E, kącik P L bawi, Ania uczy. Aniu, powiedz nam coś ciekawego na temat Nuneaton.
Nuneaton to ciekawe miasto w hrabstwie Warwickshire w Anglii, znane głównie z kilku unikalnych faktów. Literackie korzenie. Nuneaton to rodzinne miasto pisarki Mary Ann Evans, znanej lepiej pod pseudonimem George Eliot. To właśnie tu spędziła młodość, a okolice miasta stały się inspiracją dla wielu miejsc w jej powieściach, między innymi w Młyn nad Flosą. Przemysłowy charakter. W dziewiętnastym i dwudziestym wieku Nuneaton rozwijało się dzięki górnictwu węglowemu i produkcji cegieł. Choć dziś kopalnie już nie działają, ślady przemysłowej przeszłości są widoczne w architekturze i krajobrazie okolicy. Transport i komunikacja. Miasto leży blisko ważnych węzłów komunikacyjnych Midlands, co sprawia, że jest dobrym punktem wypadowym do Coventry, Birmingham czy Leicester. Przyroda i rekreacja. W pobliżu znajduje się kilka atrakcyjnych terenów zielonych, na przykład Hartshill Hayes Country Park i Riversley Park w samym centrum miasta. Ciekawostka sportowa. Nuneaton ma swój klub piłkarski, Nuneaton Borough F C, który od lat jest ważną częścią lokalnej społeczności.
Witajcie ku mojemu zaskoczeniu w słonecznym Nuneaton. Siemanko, jestem już na miejscu i najlepsze jest to, że no nikt się nie spodziewa, kiedy przyjeżdżam i gdzie przyjeżdżam, nie? Ja jestem tutaj centralnie, patrzcie na to, <laughs> naprzeciwko Pawła Full Belly w Nuneaton i to jest w ogóle parking tego tutaj marketu, jeżeli kojarzycie, zaraz wam pokażę. E, Wickes, tak? Wickes. Epizod inny niż normalnie. Idę zamawiać i biorę trzy rzeczy i te trzy rzeczy nie będą duże. Po prostu tutaj są niektóre te rolo, kebaby czy coś ogromne, a ja chcę po prostu trzy rzeczy sobie spróbować. Także idę zamawiać i zobaczymy, czy dam radę zrobić jakąś przegrywkę tego vana. Full Belly Nuneaton, Nuneaton. E, poprawcie mnie w komentarzu, jeżeli kaleczę nazwę. Full Belly Nuneaton, P L-owska armia. Ponad dwie godziny tu jechaliśmy. Tik, tik, tik. Idziemy, bo jestem co? <laughs> Mega głodny.
Jedzenie prawie gotowe i muszę spróbować specjalność Pawła, czyli sos serowy?
Serowy, serowy, no.
Serowy, taka sytuacja. Powiem, jak to smakuje w podsumowaniu. Czekać. A to jest takie ten.
A to jest maleństwo, bo też chcę je wprowadzić w menu, bo za dużo osób narzeka, że za duże.
To jak? Za duże, no.
No. Także no, też zawsze wszystkim tłumaczę, że nazwa zobowiązuje.
Hmm. Full belly, nie?
Żeby to się kurde opłacało.
Tak, ja o tym też wspomnę, bo ludzie, wiesz, nie mają pojęcia o tym. Dobra, słuchaj, będę uciekał. Także Pawle, dzięki wielkie.
Smacznego. Dziękuję za wizytę.
Miło było poznać.
A to kurde co, nakręcimy u mnie?
Możemy nakręcać, dawaj.
<laughs>
Nakręcamy rolkę.
Dobra. Siemanko kochani, jesteśmy w Full Belly Nuneaton. Takiego gościa. To ja go wam nie będę przedstawiał, spójrzcie sami.
Siemanko, cześć wam. Ja zamówienie zrobiłem, jeszcze nie jadłem. Paweł nie wie, czy to będzie smakowało, czy to będzie smaczyło, czy to będzie susza. Dowiecie się u mnie na kanale. Pozdrawiam was wszystkich i do zobaczenia w niedzielę, godzina dziewiętnasta U K czasu.
Darek kropka pe el, zapamiętajcie, sprawdźcie, trzymajcie się, hej.
Zajebiście wyszło!
No i kurwa mega, no.
Fiona, trzymaj się, słuchaj, powodzenia tobie życzę. Jak widzieliście, jest jedzonko, zostałem specjalnym gościem. Uciekamy jeść i podsumować. Hej! Prawie wszystko gotowe. Witajcie w nowym wydaniu P L A, czyli Studios slash Jadłodalni. Jesteśmy dokładnie tutaj w Hearts Hayes Country Park. Jest to miejsce jedno z ulubionych Pawła, solenizanta, a jak to mówią, jak solenizant mówi, wymaga, to się to robi. Ale zanim zaczniemy kosztować te, mam nadzieję, pyszności, to tradycyjne, tradycyjna tradycja. Wodę odstawiamy, woda nam nie będzie potrzebna, bo jest co? Bo jest bro. I wyjątkowy epizod, wyjątkowa miejscówka, wyjątkowa jadłodalnia. A najlepsze jest to, że kolega Paweł W momencie wyjścia tego epizodu ma urodziny. Także za Ciebie, Pawle, zdrówko, za Full Belly Nuneaton, za Full Belly Coventry, o tym zaraz powiem coś więcej. I za Was, moi drodzy widzowie, Wasze zdrówko. Zaczynamy od, od może zaczynamy frytek. Frytki są tutaj. Już od razu mówię, że to jest dla mnie plus, bo ja lubię bardzo frytki tak zwane skin on. Takie. I może spróbujemy sobie pierwszą. Dwie jeszcze. I zaraz zamoczymy w tym sosie, który już widzieliście wcześniej. Powiem Wam, że pyszota. Jeszcze raz. O porcji, o smaku, ogólnie ceny, ile za to dałem, to zaczekajcie na koniec. Szybki łyk browara i wjeżdżamy w burgera. Jest to oryginalny burger, to znaczy nazywa się Full Belly Burger. No i co, nie przedłużając, od razu mówię, co tutaj jest. Są tutaj dwie patty, czyli te burgery, i jest tutaj pierś z kurczaczka panierowana. W ogóle wiecie co? Chodźcie tutaj, zobaczycie sobie. Bułeczki też w ogóle, później powiem w podsumowaniu, jeżeli chodzi o te wszystkie składniki. Tak to wygląda. Mam talerz, a dobra, niech będzie jakieś zakresy minimalnej kultury. Wjeżdża burger. Powiem Wam, że mega pyszota. I ta buła też naprawdę robi robotę. Bo to nie jest taka zwykła, zwykła ciapka. To jest dla niego specjalnie, dla Pawła robione bułki w piekarni lokalnej, o ile dobrze pamiętam. No i jeszcze ten, te piersi z kurczaka panierowane. Smaczy. Dobra, pokazuję Wam jeszcze te rolo, to znaczy tutaj się to nazywa po prostu kebab wrap, nie? I to jest mały, nie chciałem dużego, mały w momencie, kiedy ja nagrywałem, nie był jeszcze w menu, ale Paweł już mówił o tym, że mały będzie, bo po prostu te duże są za wielkie i ludzie nie dokończają. Także dajcie znać, czy, chociaż ja sobie sam będę też obserwował ich, ale dajcie znać, czy małe już są wprowadzone. Także otwieramy małego.
Biorę gryza i zaraz wam pokażę, co tam jest w środku. Mm. Oj tak. Mięsko mieszane, surowe. Ja osobiście sobie sos wziąłem czosnkowy i jakiś ostrawy, ale Paweł uprzedził mnie, bo powiedziałem, że ja nie jestem jakiś pikanciarzem, że on nie jest jakiś nie wiadomo jaki ostry. Idealnie dla mnie, jeżeli chodzi o rozmiar tego kebaba, ale zaraz, wiecie co, w ogóle tak. Położę Was na ten stojak i w przyspieszonym tempie zobaczycie, jak to wszystko szamie. I zaraz widzimy się na podsumowaniu. Dobra, kebab na bok, bo zaczynamy od burgera i fryt. Czuję się w ogóle <clears throat> jak na takim food challenge, który miałem w Liverpoolu. Powiem Wam, że lekki kryzys się włącza, ale tak naprawdę zostało niewiele. Kto jak nie ja podołam temu. Ostatnia fryta została. Tutaj <clears throat> dalej nie dosięgnę. Jemy tą frytę, sprzątam stół i w tym samym miejscu podsumujemy Full Belly Nuneaton. A czy mój belly jest full? Pff, zdecydowanie tak. Już jestem po jedzeniu. Pozwólcie, że tylko popiję sobie wodą, którą nabyłem też również u Pawła. Dobra, a więc co? Już jestem najedzony, jestem w tym pięknym miejscu. Nie wypada nic innego, jak podsumować Full Belly w Nuneaton.
Full Belly w Nuneaton, jak już zauważyliście, chyba że przespaliście cały wstęp i w ogóle przespaliście ten epizod, jest to food truck. I ten food truck znajduje się naprzeciwko Wickes. To jest taki supermarket. My tutaj polscy Anglicy wiemy, o co chodzi. Po prostu Wickes to są farby, takie a la B and Q, Ikea, tylko chyba mniejsza skala. Full Belly jest tam. Wszystkie linki, bo fajnie Paweł jest tam w ogóle fajnie aktywny, live'y robi na TikToku, po prostu towarzystwo mu to dotrzymuje fajnie i, i też powiedziałem mu, że mam nadzieję, że to się przerzuca na biznes i tak jest. Bardzo się cieszę, nieraz nawet ludzie z moich okolic Preston przyjeżdżają do niego, nieraz nawet z Polski ktoś przylatuje i podjeżdża, bo widział na TikToku. Bardzo fajnie. W dzisiejszych czasach, jeżeli masz biznes i nie istniejesz na mediach so- socjalnych, social, na mediach społecznych, to jest ciężko. Jakkolwiek na mediach społecznościowych zobaczycie głupich ludzi, jak to kiedyś mówili, że kiedyś to tylko rodzina wiedziała, że ktoś jest głupkiem, <laughs> teraz cały świat może się dowiedzieć, to w biznesie po prostu to pomaga. Jest to darmowa reklama i fajnie, że Paweł właśnie to wykorzystuje. Tu w ogóle są przeróżne dźwięki, są wiewióry, jest ogólnie natura. Uwielbiam takie, to, takie coś. Dawno w ogóle nie byłem w takim naturalnym studiu. Także dzięki bardzo, Pawle, za polecajkę tego studia slash jadalni. Dobra, fryty. Ja lubię fryty skin on fries. Po prostu to jest, jak one się nazywają? Skórka. Lubię to, naprawdę były dobre fryty. Ogólnie Paweł polecił mi cheesy fries, czyli z serem, ale ja wiedziałem, że chcę to i to i chciałem naprawdę zjeść to wszystko naraz. Tak pasowało, ten sos naprawdę dobry. Nie pamiętam, wybaczcie mi, nie pamiętam, co tam Paweł do tego sosu wsadza. Po prostu jeżeli będziecie chcieli, mieli ochotę tam się przejechać, zobaczyć, a później tutaj sobie pospacerować, to się możecie Pawła spytać. Burger. Nie mogło być inaczej. Wjechał Full Belly Burger, to jest ich flagowy burger i tam były dwa kotlety, w sensie te patty, pierś z kurczaka panierowana, sosik, sałaty, to wszystko pysznie. W ogóle fajnie, bo to jest wszystko tam na świeżo robione. Jeżeli oglądacie live'y Pawła, to na live'ie Paweł mówił, że normalnie ciacha te sałaty, to wszystko mega fajnie. Taka ciekawostka, że patties, czyli te burgery, to bierze od tutaj lokalnego rzeźnika i ciekawostka ciekawostki, ten rzeźnik, <laughs> w ogóle słowo rzeźnik to mi się kojarzy z takim rzeźnikiem, ten rzeźnik dowoził kiełbasy dla królowej.
Widać, że u Pawła jakość to jest priorytet, bo mięso jest dostarczane od konkretnego gościa, bułki są pieczone dla niego, ten kebab jest tworzony pod niego, z jego recepturą, w sensie te kurczaki, nie? Co tam te, te rolki to są, to są pod niego. I jest też taka ciekawostka, że nawet od tej firmy, co firma robi dla Pawła kebaby, to inni kupują pawłowskie kebaby. Ten burger to już omówione, co tam było, jeżeli chodzi o ilość, no jest pojemny. Zawsze robię sobie taki zestawik burger i fryty i koło mnie, koło mnie też chłopaki Anglicy zrobili taki burgerownię małą i jeżdżę sobie tam od czasu do czasu, tyle że porcjowo niestety tutaj wygrywa. Ten burger naprawdę był spory i za kwotę, którą zaraz dowiecie się, to, to też dla mnie mega atrakcyjnie. Jeżeli chodzi o rolo, rolo ja wziąłem małe, bo już mówiłem, no nie podołałbym dużemu. I też czuć było tą świeżość, pyszne mięsko, te sosy naprawdę dobre. Masz szczęście, Pawle, że to nie był pikantny aż tak sos. E, naprawdę pyszne. Dobra, wjeżdżamy w ceny. Zaczynamy od końca, czyli od kebaba i kebab ten wrap. Ja wziąłem mały. Jak już mówiłem, w menu tego nie było, ale ten mały kebab będzie kosztował sześć funtów. Albo już kosztuje, dajcie znać w komentarzu. Full belly burger, fryty i napój w postaci tej wody, którą teraz sobie łyka wezmę. To wszystko kosztowało trzynaście funtów. A kosztowało trzynaście funtów, bo po prostu jest to w postaci meal deal. Nie musicie być jakimiś geniuszami z matematyki, aby zobaczyć, że w Nuneaton Full Belly wydaliśmy dziewiętnaście funtów. No i o co chodzi? Macie Full Belly Nuneaton, Full Belly Coventry. Po prostu Coventry to jest wspólnik Pawła, wspólnik o imieniu Adam. Adama jeszcze nie poznałem, bo jeszcze do Coventry, do Full Belly się nie wybrałem, ale wszystko w swoim czasie. No i co? I po prostu Adam ogarnia Coventry, Paweł ogarnia Nuneaton. Fajnie, jakość na pierwszym miejscu, jak już wspomniałem, wszystko świeże, porcje naprawdę solidne. Jeżeli jedziecie do takiego Wickes czy coś takiego, porobicie zakupy, bo na przykład u mnie w lokalnym B and Q też jest taka buda, że tak powiem, tylko że to było takie, oni robią takie typowo angielskie i te burgery takie typowo budowe, albo na Carbudzie nieraz kiedyś jeździłem, to też sobie brałem jakiegoś burgera, to, to umywają się do burgerów serwowanych przez Pawła. Jeżeli chodzi o cenę, dziewiętnastaka za Napchanie się bardzo dobrym jedzeniem uważam za taniznę. Dla marud standardowo, jeżeli uważacie, że to jest drogo za to, co wziąłem, bo wziąłem meal, to jest trzynastak i, i małego wrapa, to proponuję wyjść tradycyjnie z nory <laughs> albo z piwnicy i albo po prostu z drogi z pracy do domu albo z domu do pracy skręcić gdzieś i coś kupić na mieście i zobaczyć, jakie są realia. Dla mnie ceny rewelacyjne. Mam nadzieję, że ten nowy format P L-owskich wycieczek Wam się podobał. Po prostu jeżeli będę odwiedzał, a będę odwiedzał, czy to takeawaye, czy to takie food trucki teraz, to będę starał się robić właśnie w taki to oto sposób. Nie będę jadł na samochodzie, jak to zrobiłem w Tamworth, kiedy odwiedzałem Big Bułę. Nie będę jadł na pewno w samochodzie, bo to jest taka po prostu nuda. Postaram się znaleźć studio slash jadalnię i mam nadzieję, że dajcie znać w ogóle, czy takie coś pasuje, czy jest ok. No i co? Czas na werdykt. Ale zanim ten werdykt wiedzie, to chciałbym Tobie, Pawle, w dniu Twoich urodzin, bo to było niesamowite, jak się dowiedzieliśmy, kiedy ten odcinek wychodzi, kiedy Paweł ma urodziny. Chciałbym Tobie życzyć przede wszystkim zdrowia i odrobiny szczęścia. Jeżeli jest zdrowie i jest szczęście, to do reszty dojdziesz sobie, kolego, sam. Paweł w ogóle fajnie, sportowo aktywny. To jest po prostu tak, że już przy okazji mojego jubileuszowego pięćdziesiątego epizodu Ugutka w Peterborough powiedziałem w podsumowaniu, że osoba sportowo aktywna z osobą sportowo aktywną zawsze się klikną fajnie. Od razu wyczułem fajne vibe, zbita była piąteczka. Paweł sportowo aktywny, w ogóle tam patriotycznie działa. Naprawdę fajnie, podoba mi się to. Właśnie to jest to, nie? Fizycznie, patriotycznie działać, a nie tylko ubrać koszulkę chińską wyprodukowaną w Chinach z napisem Polska walcząca. Także jeszcze raz sto lat dla Ciebie, Pawle, masę, masę klientów, żeby był sold out codziennie. Wszystkie, może już się powtórzę po, po raz pięćsetny, wszystkie linki będą w przypiętym komentarzu i w opisie filmu. A więc Full Belly Nuneaton Food Truck uważam za... Ej, słuchajcie, ja w ogóle tutaj popakowany jestem, ale sobie jeszcze siedzę, trochę chilluję w tym lesie. Zapomniałem o czymś ważnym wspomnieć. Paweł ma swoją stronę internetową. W momencie, kiedy ja tam byłem, to ona już, już zaczynała być aktywna. I to jest strona internetowa, na której możecie zamówić, złożyć zamówienia.
Nie musicie tych całych Uberów, Just Eat albo innych badziewi z nich skorzystać, jeżeli chodzi o Pawła, no bo o, te Ubery, wiecie, te wielkie korpo, oni naprawdę zabierają znaczną część całego zarobku. I dlatego niektóre takeawaye po prostu podwyższają ceny, żeby to wyrównać. Jeżeli macie ochotę wesprzeć Pawła, po prostu zamówić sobie jedzenie od niego, to sobie korzystajcie z jego strony. To jest bardzo mądry ruch, bo ja na przykład znam paru takich Hindusów, czy w ogóle ludzi, nie, nie Polaków, którzy swoje właśnie strony otworzyli i co? I sobie większą właśnie część zarobku zachowują dla siebie. I bardzo prawidłowo. Ta strona będzie... Jakaś afera jest z, ps-, z psami <laughs> w lesie. Ta strona będzie też oczywiście w przypiętym komentarzu i w opisie. Także wracamy na werdykt. Food truck, który? <laughs> To są fanfary dla świeżaków, jakbyście nie widzieli. Smaczy. Paweł, mega fajny koleś, pozytywny, uśmiechnięty, jedzenie mega pyszne, ceny rewelacyjne, ten meal deal za trzynastaka z frytami, z napojem, czy to weźmiecie kepsa, czy burgera, to jest naprawdę coś świetnego. Fajnie, że Paweł ogarnia te swoje produkty lokalnie też od konkretnych firm. To jest ważne, a nie po taniości, nie? Dużo jest takich miejsc, że po prostu po taniości bierze i to wszystko ma prze-, przekładanie na jakość, na smak. Tutaj jest mega fajnie. Jeżeli chcecie, to sobie zjedźcie na miejscu, jeżeli nie, to weźcie sobie ten deal, przyjedźcie sobie tutaj. Przepiękny park, uwielbiam takie klimaty. Trójaka, trzy funty tutaj kosztuje za cały dzień e, parking. To sobie włóżcie pieniążki albo zapłaćcie kartą, <laughs> jakkolwiek chcecie. Zjedźcie sobie tutaj, pospacerujcie, spalcie sobie te kalorie, bo będzie co spalać. Także full belly Nuneaton spowodował, że ten belly jest full. Dzięki wielkie, chodźcie bliżej na, na tradycyjny apel. Nie przepracowywać się, wychodzić z ukochanymi, ukochane też niech zabierają ukochanych, wspierać naszych, zamiast jakieś badziewne McDonaldy, K F C, inne badziewia, to full belly albo temu podobne serwowane jedzenie przez naszych rodaków. I co? Widzimy się, aha, i żadnych afer, i koperkowych, i dram. Widzimy się w niedzielę, godzina dziewiętnasta U K czasu. Hej!